Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. A na dziś y, przygotowałam zdrapki tutaj z nazwą Mega. Jeszcze takiego odcinka u mnie nie było. Mega krzyżówka, Mega Paradiso i Mega Linie. Yy, a zacznę sobie wkład sześćdziesiąt złotych. Zacznę sobie od Paradiso. I mam z numerem czternastym. Może przybliżę troszkę. Tutaj tak, mango i ośmiornica. Mango, ośmiornica tutaj. I w ostatnim mm, nie widzę nic. Dalej piłka i parasol. I tu jest parasol. No a dalej żółw i pinata. Tutaj, tu pinata. <clears throat> A tutaj są żółwie. No dobrze, dalej osiołek i wodolot. Osioł, wodolot. Tutaj osioł i w ostatnim jest też osioł. Krab oraz księżyc. Tutaj nie ma, tutaj widzę kraba. Tutaj chyba nic i tu jest księżyc oraz krab. <clears throat> A dalej poncho i koral. Poncho, koral, tutaj nie widzę. Tu jest poncho i był jeszcze księżyc. Mm, tu poncho i tu dwa korale. Czy to tyle? Chyba wszystko. Dobrze, gitara i meduza. Już gitara jest. Hmm. Tutaj meduza.
Gitara i tu też jest gitara i w ostatnim gitara. No dobrze, to dalej balsam wiadro. No i taki tutaj szukam wiadro. Tu jest balsam i wiadro. Kolejne wiadro. I tu jeszcze. Teraz rzeźba i krewetka. <clears throat> Krewetka, tu rzeźba. Tutaj nie widzę i tu jest krewetka. Ostatnie dwa symbole to pomidor i marakasy. No coś mi się wydaje, że nie ma. Że nie ma nic tutaj i tu. Zabrakło troszkę. Klapki nie ma. <clears throat> Kontrolne powinny być różne. A są C D F, dokładnie. To teraz megalinie z numerem trzecim. Kości i motyl. Kości tu są kolejne, kolejne. Motyl, nie ma motyla. No a dalej aparat i serce. Tutaj muszę troszkę przyspieszyć, bo jednak schodzi na tym drapaniu. Kokos i zegar. Kokos, zegar. Kokos jest. I kolejne dwa to słońce, piłka. Były tak, tu jest słońce, słońce. Tu słońce, piłka i tutaj. A dalej popcorn i wiśnie. Mm, tutaj popcorn. Nie ma nic, tu było jeszcze słońce. I to chyba wszystko. I kolejne dwa to żółw i arbuz.
Żółw. Kolejny żółw tutaj, arbuzy. I w ostatnim już nic. <clears throat> Prezent cytryna. Teraz taki zestaw. Ale nie ma żadnego z tych symboli, albo ja nie widzę. No to naszyjnik i flaming. Tutaj naszyjniki. I tu naszyjnik. Dobrze, dalej biedronka i lody. Są lody. Biedronka daje linię. No to fajnie. Chociaż linie się spisały. Znaczy na razie się spisały. Bied-, yy, lody i biedronka, tak. Dobrze. I kolejne dwa to ananas i pióro. Ananas, pióro. Tutaj pióro. O, tutaj ile piór. Pióro i ananas. I dalej winogrono oraz dzwon. Są tu. Dobrze. Kolejne dwa to kłódka i pierścionek. Tu i tu. Kłódka, pierścionek, kłódka. Ostat-, a, cztery są jeszcze, dobra. Sakwa i diament. Myślałam, że już ostatnie dwa. A tu jeszcze nie koniec. Sakwa, diament. To tutaj i teraz ostatnie. Podkowa i łódź. Yy, tutaj nie widzę, jest łódź. Podkowa, łódź. W bonusie jest perła, a linia się utworzyła i daje dwadzieścia złotych. No dobrze, jest zwrot. Więc krzyżówka, mega krzyżówka z numerem drugim. Oj, tutaj coś mi ciężko. L i E. Takie literki. Tu jest jeszcze E, E. Dalej H oraz W.
T i R. Tutaj R kolejna. No dobrze, teraz K i O. Tu jest jeszcze jedno O. Na końcu jest C i tu jest J. Więc tu i tu C, C, jest J i wszystko. N i U. To jest takie tutaj N, U. Czy to tyle? Tyle. A dalej P i D. P mam tutaj, tu jest D, D, kolejna, kolejna, tu P i tutaj jest P. Dobrze, to tyle. G i I. Jest słowo Chile i to jest pierwsze słowo. Na koniec B i M. M, M, B, tutaj, tu i M. Czy coś pominęłam? Wydaje mi się, że nie. A S i Z zostało, więc jedno słowo. No to nawet dwóch nie dali. No dobrze, to dalej H, A, N. Tu mam N. Wszystkie. A na drugiej N jest tutaj, jest H, N, N. I tu jest jeszcze N. Dobrze, dalej Z, P. Z oraz P. I kolejna Z i P. Następne dwie to A i M. Tutaj, tu.
No dobrze, to tyle. Nie, a nie, tutaj mam. Tu już zdrapałam. A oraz M. Wszystko. X, T i U. Tutaj X-a nie widziałam, więc pewnie go nie ma. T i U to wszystko. Druga. Mam U, mam T, mam T. Tutaj T jest tu. Następne dwie to S i L. S, S. I tutaj jest S. I kolejna L. No i co? Tylko jedno? Nie, to jest jeszcze L. I literki S nie widzę, ale za to widzę literę T. D oraz F. Tu, tutaj F. Wszystko. Druga strona, druga krzyżówka na tej stronie. D i F. To tyle. C oraz Y. Tu, tu. I ostatnia, znaczy na tej drugiej C, Y. Tutaj i C. I tu są jeszcze. Dobrze, dalej O oraz B. Don, utworzyło się tutaj słowo. O, O, dno, czyli jest to drugie, B, O, B i O i B. To tyle. Było U, więc tu jeszcze. No dobrze, druga teraz tu. Tworzy się słowo bon. I to jest pierwsze na razie na tej. Tu jeszcze było D.
Ostatnia literka jest to V. No dobrze, więc nic więcej. P i C. To tutaj. P i na drugiej teraz P, C. Mhm. Dalej J, X i G. J. A tutaj jest X, jest G. Literki J tutaj nie widzę. Dobrze, dalej S, Y. No dobra, tutaj mam. Nie zapowiada się, żeby coś w tej krzyżówce wpadło. S, Y, literki są takie jakieś nie to, co trzeba. Dalej W i H. Ok. I tu jest H, jest W. I tu jeszcze jest jedno W. Dobrze, kolejne dwie litery to F i E. Tutaj, tu E, F i E. I na drugiej tu. Dobra. Kolejne dwie to L oraz A. Elf tutaj się tworzy i aleja. No dobrze, to by było na tyle. I na drugiej teraz L, A. Tutaj I kolejne to M oraz R. M mam tutaj, R, R i jest słowo Rafael, czyli jest trzecie. Rafael, Aleja i Elf. No proszę, ale już marudziłam, że kiepsko. M jeszcze tutaj. No to trzy, na trzy, dwie wygrane. Zobaczymy, co tutaj jeszcze się utworzy, czy nie. R, M. No dobrze. Dalej litera O i U. Jest tutaj, tu. U i O. I tu. I na drugiej O, U. Tutaj, tutaj. O, tu jest O, a tu U. Wszystkie, tak mi się wydaje. Ostatnia literka jest to litera K. K tutaj nie. Tutaj zabrakło, tu też. Było S, ale nie ma T, nie ma B, N i D nie było. I Z też nie było. No dobrze, ale są trzy słowa, więc urok tu jest pierwsze. I co? Kończę z jednym. Tu było jeszcze E. Ok, bez przeciągania. C, C, tak.
No dobrze, czyli dwie na trzy wygrane, dały po zwrocie tutaj, więc na sześćdziesiąt złotych czterdzieści odzyskane. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!